Witam serdecznie. Jesteśmy znowu przy tych samych ulach, co zwykle. Minęły te 3 piękne dni, tak? Dzisiaj już na pasiece byłem tutaj o godzinie około, słuchajcie, 14, może trochę po. Ogólnie tam, gdzie mieszkam, to huragan okropny. Tutaj całkiem, całkiem, słuchajcie. Całkiem, całkiem. I widziałem, że te pszczoły, jak się stało długo przy ulu, to widać, że jakaś pszczoła wlatuje, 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 wlatuje. Tak? Widziałem tam, że pszczoły ogólnie, ja widzę chyba, że te, które pobierają to ciasto, to są bardziej zainteresowane tymi wodami troszeczkę i tam widziałem, w jednym ulu było na pewno pobrane. Nie? Że one pożarły tego. Po tych pszczołach nie widzę, żeby one były jakoś, tak wiecie, jakoś tak spocone, wyślizgane czy coś. To tak nie, nie? Bo to widać po pszczołach. Jak się pszczoły czymś zamęczają, wtedy widać. Dobrze. Tu sobie powolutku te ciasteczko tam skrobią, widzę. Dzisiaj miałem, słuchajcie, przygodę, tak, paczkową. Naprawdę. Niektórzy to jak chcą ze mną w ogóle robić jakiś interes, to jeśli są tacy bardzo drapieżni i szukają dziury w całym, to i oskarżają zaraz o nie wiadomo co, świrują i w ogóle i tak dalej, to niech lepiej w ogóle ze mną w nic takiego nie wchodzą, nie? Bo na serio. Te widzę tu ciacho pięknie. Widzę, że ja dałem mi na pewno pełen słoiczek, jest pół. Nie? Ale przez to, że te pszczoły tam grzały i w ogóle zrobiło się to gluciaste. Znowu. Nie? Dzisiaj mam wodę bardzo ciepłą. Paruję sobie. Też im dam. Tak, one tam siedzą, miały ciasto, to ja tak daję prawie cały słoiczek, który wleję, nie? To trochę ubyło i się zrobiło, nie? Syfna woda. Więc przepłukamy wtedy porządnie. I znowu pełen. Wlać, żeby tutaj na nie nie ciekło jakoś.
No, nie rozlatywać się, siedzieć tam, siedzieć. Tak, dzisiaj pszczoły widziałem, że po prostu, jeśli chodzi o tą wodę, to były tak jakby normalne loty po tą wodę tutaj, nie? Ale to też ja widzę, że to one wcale daleko po tą wodę nie, nawet tutaj gdzieś ze słomy, gdzieś tu, blisko całkiem, tak? Nigdzie daleko tam nie latają, byłem na rowie nasłonecznionym, to też tak nie. Więc słuchajcie, jeśli ktoś by chciał 6 mat warszawskich, że ramka, tak? Wiązanych tym białym sznurkiem i 6 mat mam górnych na 10 ramek warszawska szerokie, to za 300 oddam, tak? Więc mam taki zestaw. Niestety nie ze wszystkimi da się coś zrobić normalnie. Czasami niektórzy to jakby w tym wszystkim szukają jakiejś afery, ja mam wrażenie. Nie wiem, nie obchodzi mnie to, tak? Ja tych wszystkich moich rzeczy to ja nie robię po to, żeby to było z tym jakiś problem później związany. Nie to nie, nigdy nie dostaniesz już nic więcej ode mnie, tak? Ja to tak podchodzę do sprawy. Nie? U mnie tak nie jest wcale do końca, że klient coś nasz pan, tak? Jest nasz pan. Wszystko jest oczywiste, tak? Ale jak już widzę, że zaczynają się jakieś z tym konflikty czy coś, to już w tym momencie nie jest klient nasz pan. Klient dostaje z powrotem pieniądze. <laughs> I on czasami, ja zauważyłem po niektórych, że on napisze później, że chce pieniądze niż ja już o tym pomyślałem. <laughs> Więc ja to jestem taki też, mi na tym nie zależy, tak? Żeby komuś wciskać coś, co ja wykonuję u mnie w pracowni, tak? Ja uważam cały czas, że to są rzeczy wyjątkowe. Jeśli z tego wynika jakiś problem, to po prostu to nie. <laughs> Taka dzisiaj była historia, dlatego mam maty, można ode mnie sobie nabyć. Słuchajcie, bardzo fajne maty, już są spakowane nawet. Pani nawet miała ode mnie gratisy, nie? Których też nie będzie miała. Więc taka jest historia, nie? Dzisiejszego dnia. No ale to tyle, nie? Zawsze się co roku znajdują jakieś, jakby to powiedzieć, czarne owce interesu, nie? Zdążyłem się już do tego przyzwyczaić. Co roku miałem jakieś przygody właśnie z ludźmi dotyczące paczek w ogóle i tego wszystkiego, i tego wszystkiego.
Dobrze. Tu widzę pszczoły, że naprawdę konsumują te moje pokarmy. Tak, widzę, że pszczoły doskonale wiedzą już, co się dzieje. Że ja tu pszczoła wyleci i ona już tu za dużo nie świruje, tylko ona od razu leci tam pod wylotek, pyk, pyk. Porozlatuje się to, nie? Jak jakaś pszczółka wyskoczy. Dlatego to już takie coś, nie? Już nie jest takie może niebezpieczne dla tych pszczół, bo pszczoły już po prostu mają, widziałem dzisiaj normalne loty jakby po tę wodę. Tak. Normalne loty po tę wodę. I to już będzie się starało, podejrzewam się, że tak utrzymać, tak? Jeśli teraz będą pogody, że nie będzie tych... Znowu się zaczyna to gadanie, że jakieś okna pogodowe, takie klatki pogodowe, że w ciągu dnia jest ileś czasu na coś, to nawet widzę, że pszczoły są w stanie wykorzystywać takie półgodzinne jakby, że pół godziny jest lepsza pogoda i one polatają, potem znowu coś ten, się pochowają, widać, potem znowu, nie? Ale tak ostrożnie, że one nie fruwają za daleko, ni nic. Tak, teraz już nie robi się taki glut jak po tym, po glinie, po tej wodzie ze źródełka. Nie aż taki straszny. Ale mi się wydaje, że to właśnie te pszczoły to grzeją i w ogóle i na drugi dzień już może się z tym dziać, nie? Jak w domu taka woda stoi już trzeci dzień, to aż śmierdzi. Już tak skisi się. <laughs> Ta woda żyje po prostu, nie? Jeśli pszczoły tego ileś nie pobiorą na samym początku, tak jakby przez powiedzmy pierwszą dobę, tak? To później już będzie już tylko, to potem już przestaną, nie? Tylko ja to może im tego nie wciskam na siłę, nie wiem. Nie? Ja tylko się staram, żeby ta woda była świeża, bo to jeśli już chcę, ja chcę je im trochę zapodać chociaż tej klonowej, nawet niech tam coś skapnie i na siłę przeliżą, to uważam osobiście, że ta woda klonowa to jo. Nie? Tak, już ta woda ze strumieniami się nie podobała. Oj, coś tu gdzieś włożyła nogę. Dobra. To by było to wszystko. Czy pobierają, czy nie? Tak, tam widziałem coś pobrały, tu coś może zniknęło, tam coś, tak? Tak nie wszędzie, nie? One może tego niewiele już chapią. Mi się wydaje, że jak one mają możliwość latania po wodę gdzieś ten, to one chyba wolą sobie coś wybrać, coś innego. No na razie ta woda leci, nie? Jak szalona. Ja już nawet, słuchajcie, robię coś takiego, że tą wodę wygotowywuję i ona mi się tam wygotowywuje. Już mam garnek, co już zagęściłem dość mocno. Tak? I później może po prostu jakieś pszczoły coś dostaną takiego, że to będzie Jakby syrop klonowy trochę bardziej, nie? Wtedy będzie miało więcej cukru, niektóre może po prostu coś dostaną, nie wiem. Jeszcze nie wiem nic. Tak? Co ja z tym zrobię? Po prostu leci tego tyle, że nie jesteśmy w stanie tego spożytkować z 5 drzew. Normalnie, nie? I to by było to wszystko, słuchajcie, jadę dalej. Nawracając do tematu różnych paczek, wysyłek, <laughs> ja to nie wiem, nie? Czasami. Ja bardzo często dokładam do tych paczek tak naprawdę. Bardzo często dokładam coś do paczek, bo jak ja coś porobię i tak dalej, i tak dalej, ja nie wiem, ja wiem, że ludzie są różni, mają różne problemy i tak dalej, i tak dalej, ale jeśli ktoś już na samym początku szuka dziury w całym, tak jakby, tak, to ja uważam, że nie warto tej osobie jest w ogóle wysyłać nic, ponieważ cokolwiek by się z tym nie zadziało i tak dalej, i tak dalej, w najbliższym czasie i tak dalej, i tak dalej, czy cokolwiek, czy nawet szypeł nie pasuje, czy się by rozpiął supeł na przykład jakimś cudem, <laughs> to nie, nie? To by był dramat wtedy z taką osobą się dogadać, więc nie, w ogóle nie. W ogóle jeśli ktoś taki jest, że po prostu sam, nie wiem, no lubi szukać dziury w całym, to nie chcę z takimi robić nic. <laughs> Życzę wszystkim, słuchajcie, miłego dnia, ja pędzę dalej, bo jeszcze jedziemy dzisiaj babę Marzannę utopić. <laughs>